No, witam serdecznie, kinimod play z tej strony. Pokażę Wam dzisiaj swoje postępy w evencie. Mianowicie wygląda to tak, jestem w lidze amatorskiej, nic nie dokupuję, nie będę dokupywał, nie będę tracił na to diamentów. Pytaliście mnie, o co chodzi w wątku jeden dziewięć, więc już Wam wytłumaczę, tylko momencik, najpierw pozbieram sobie wszystkie bonusiki i wszystkie niezebrane rzeczy, bo jak widzicie za aplikacji czasem można coś pominąć. Tu jest tego doskonały przykład. No i jedziemy z tematem. Na początek zbierzemy sobie event ośmiogodzinną dwanaście razy, więc tutaj już dokończyliśmy. I czterdzieste ósme zadanie, wydaj sześćdziesiąt trzy punkty rozwoju, ale to już za momencik. I jeszcze tylko zbiorę marsjańską rudę i przechodzimy do konkretów. Do zebrania coś jeszcze zostało. A, tutaj zostały budyneczki, dobra. A więc tak, zaczynając od kosmicznego transportera, tych, yy, yy, jakim tam, tych kredytów już praktycznie nie zbieram. Mam ich cztery miliony, zaraz przechodzę do następnej epoki, więc już mi nie są za bardzo potrzebne, ale jak już wszedłem, to już pozbieram. Aczkolwiek nie ma sensu się nimi przejmować, bo jak widzicie jest ich bardzo dużo. Bardziej zależy nam na marsjańskiej rudzie. Marsjańską rudę też już mam chyba wystarczającej ilości, mam nadzieję. Oczywiście walki już przeprowadzam z automatu, nawet nie dobieram jednostek, po prostu wystawiam osiem sztuk i jadę z automatu. Tak to wygląda. Marsjańska ruda już będzie zaraz zebrana. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Ostatnio nagrałem dla Was film, ale nie podłączyłem mikrofonu, więc niestety film nie trafił na kanał. Fajnie, że jesteście. Jeśli możecie, zostawcie łapkę w górę, subika, komentarz. O, nasi zwiadowcy znaleźli nowych sąsiadów, ale to już za momencik. Za chwilę do wszystkiego dojdziemy. Tylko jeszcze pozbieram to, tą marsjańską rudę i przystąpimy do konkretów. Jak widzicie, w tej grze dużo trzeba się naklikać, a mało, a mało trzeba jakoś tam sprawnościowo, fizycznie się posługiwać. Wa- ważne, żeby mieć sprawną myszkę, dwa palce i można grać.
No i dobra, wszystko zebrane. Wszystko zebrane, nasi sąsiedzi, nasi zwiadowcy znaleźli nowych sąsiadów, czyli to wygląda mniej więcej w ten sposób, że dostajemy nowe osoby. Nie zawsze się wszyscy zmieniają, nie zawsze wszyscy są tak, jak powinni być. Jak widzicie, jedna osoba co najmniej mi została. Zaatakowałem ją, ponieważ zaatakowała mnie. Był to odwet. No ale dobra, wracając do konkretów. No. Jak, o co chodzi w wątku jeden dziewięć? Wchodzimy w wątek jeden dziewięć. Na przykład tutaj. Wybieramy sobie miejsce od jednego do piątego, wybieramy sobie pierwsze miejsce. Patrzymy, ile wychodzi tutaj P R-ów, wychodzi siedemset dziesięć P R-ów. I tutaj wspomagamy się kalkulatorem. Bierzemy siedemset dziesięć P R-ów, mnożymy razy jeden dziewięć i wychodzi nam tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć. I taki wkład właśnie musimy umieścić w wątku jeden dziewięć, w tej perle, która została wystawiona. W ten sposób W ten sposób wbijamy wątki jeden dziewięć. Oczywiście jeśli mamy arkę rozwiniętą powyżej osiemdziesiątego poziomu, mamy większe profity, tak jak w moim przypadku będzie to tysiąc trzysta osiemdziesiąt dwa, czyli trzydzieści trzy P R, jeśli dobrze policzyłem, będę miał do przodu, mimo tego, że dałem jeden dziewięć. Myślę, że to jest całkiem niezły wynik. <clears throat> W międzyczasie skończyłem zadanie eventowe, gdzie miałem wydać sześćdziesiąt trzy P R. Dostałem za to piłki. Tak to mniej więcej wygląda. Jeśli wystawiamy perłę na jeden dziewięć, robimy to tak samo jak w tym wypadku. Tylko że to my wrzucamy perłę i to my mówimy, piszemy, które chcemy miejsca obsadzić. W moim wypadku są to wszystkie miejsca. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Z reguły, jeśli perłę zamykam później, obsadzam pierwsze trzy miejsca, bo wtedy pierwsze, drugie, trzecie yy, powinno zablokować tak, że już nikt inny nie wbije. Czasami zdarza się na wysokim poziomie, tak jak tutaj, że proszę bardzo, pierwsza jest tysiąc osiemset trzydzieści, czyli nawet razy dwa mamy trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt, potem mnożymy to przez dwa, mamy siedem tysięcy dwieście z kawałkiem. Jak widzicie, brakuje trzech tysięcy. Tak to mniej więcej wygląda. Jeśli ktoś ma jeszcze jakieś pytania, jak wygląda wątek jeden dziewięć, wygląda to właśnie w ten sposób. Jeśli coś jest niezrozumiałe, dajcie znać w komentarzach. Ja nagram dla Was następny filmik i wytłumaczę to jeszcze dokładniej. A jak zabezpieczyć perłę? No niestety perły nie da się zabezpieczyć, trzeba mieć zaufanie, że ludzie po prostu szybko powbijają. Jeżeli szybko nie powbijają, albo tak jak na moim pobocznym koncie, czyli na B, na mojej farmie, już Wam pokazuję.
No tutaj niestety jestem w słabej gildii i nie mam wątku jeden dziewięć. Mam bardzo słabych y, gildian, można powiedzieć. I jeżeli wystawiam miejsca w perle, wystawiam je na czacie. W tym celu wchodzę wtedy na czat i tutaj piszę, że perła ta i ta, w moim przypadku Arka, miejsca do obsadzenia i wtedy ludzie się zgłaszają. Oczywiście czasami zdarzy się jakaś osoba nieuczciwa. Miałem to w tym wypadku. Wystawiłem miejsca raz, dwa, trzy, cztery, pięć, wszystkie pięć. Wbiła, najpierw napisała, że daje jeden dziewięć na pierwsze, po czym wbiła na zarobek. Wbiła po prostu nie tak jak powinna, dwieście siedemdziesiąt <clears throat> razy jeden dziewięć, bo powinna wbić dwieście siedemdziesiąt razy jeden dziewięć, to powinna wbić pięćset trzynaście. No ale niestety niektórzy są chciwi, pazerni, wbiła o czternaście na zarobek czternastu P R-ów, niech jej będzie. Najśmieszniejsze jest to, że najpierw wysłała mi zaproszenie do znajomych, po czym wbiła mniej i usunęła mnie ze znajomych. Można powiedzieć, że to, no wiecie co, w najczystszej postaci, no ale dobra, niech jej będzie, niech jej idzie na zdrowie. Jak widzicie, w tej chwili się znowu zablokowałem, nie mam planów na Arkę. Niestety, no i muszę szukać planów u sąsiadów. No i teraz ja będę wbijał na zarobek. Niestety jestem na niskim poziomie, zarobku raczej nie będzie. Tak to mniej więcej wygląda. Moja farma wygląda w ten sposób. Mam zamiar po prostu wszystko pousuwać niedługo i postawić same świąt-, y, same studnie życzeń i świątynię reliktów. A raczej studnie życzeń i te drugie... Nie wiem. Przepraszam, jakaś zaćma. Chyba pokowidowa. No dobra, tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli brakuje nam planów, nie mamy wątku jeden dziewięć, no to piszemy na czacie ogólnym. Już wam pokazuję. Szukam planów. Szukam planów Arki. Wbiję czwarte lub piąte miejsce. Czy skutecznie da się zablokować miejsce przed wbiciem sąsiada? Odpowiedź jest jedna: nie. Jeżeli sąsiad jest szybki, potrafi czasami nawet wbić przed nami, przed naszymi wrzutkami, przed naszymi gildianami, przed naszymi kolegami, znajomymi, sąsiadami, z kim tam gracie. Niestety tego nie da się uniknąć, czasami są takie błędy. Najgorzej jest, jak jest perła między trzydziestym a pięćdziesiątym poziomem, wtedy pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte miejsce praktycznie zamyka całą perłę, wtedy jest najłatwiej komuś wbić na zarobek.
Metoda na ten sposób może być jedna. Po prostu jak mamy plany, nie odblokowujemy wszystkich yy, naraz poziomów, bo nie wiadomo, kiedy nam ktoś zamknie perłę. Tylko po prostu robimy to po jednym. Mamy kogoś do wbicia, otwieramy, wbijają nam w perłę, zamykamy perłę, otwieramy następny poziom. Pokażę Wam to na przykładzie. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Mamy perłę na niskim poziomie. W moim przypadku jest to wieża innowacji. Mamy w tej chwili siedemnasty poziom. Planów mamy na co najmniej sto poziomy. Następny poziom do odblokowania osiemnasty. Nie odblokowuję tego poziomu, ponieważ teraz jeszcze pierwsze miejsce nawet po dwieście to razy dwa to czterysta, razy dwa to osiemset, nie zamknie pierwszego, ale jeżeli będziemy na pięćdziesiątym poziomie. No, tu Wam nie pokażę. Tutaj muszę zjechać parę poziomów do dołu. Troszkę to zajmie niestety, no trzeba się naklikać. No, od trzydziestego poziomu się to praktycznie zaczyna, już Wam to pokazuję. Jak widzicie, poziom dwudziesty siódmy moje, moje, dwudziesty siódmy moje wbitki to dwieście, czterysta dwadzieścia trzy punkty rozwoju. Następny czterysta dwadzieścia dziewięć, trzysta osiemdziesiąt osiem, no i od trzydziestego będzie ich coraz mniej, trzysta sześćdziesiąt dziewięć, trzysta sześćdziesiąt dwa, trzysta czterdzieści cztery. Jak widzicie, do zamknięcia perły potrzeba tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć punktów rozwoju. dziewięćset trzydzieści jeden to jest ponad połowa. W tej chwili można już zablokować pierwsze miejsce, jeśli ktoś ma odblokowany trzydziesty poziom i wyżej. Bo praktycznie pierwsze i drugie miejsce stanowi po połowę perły. Nawet pierwsze miejsce stanowi ponad połowę perły, także tu już trzeba uważać na tych miejscach. W następnym, jak widzicie, też praktycznie połowa. Także pierwsze i drugie miejsce są w stanie zablokować Wam perłę. A przynajmniej jak się dobrze to rozliczy, to można pierwszym i drugim miejscem, jeśli gracie ze znajomymi, macie tego samego sąsiada, można wbić na niezły zarobek na pierwszą i drugą pozycję. Wiem o tym, bo miałem taki przypadek. Jeden, jeden gracz tak robił, mieli taką fajną metodę, że po prostu wbijali we dwóch i pierwszy i drugi zarabiał. Jest to możliwe, wyliczali to na kalkulatorze, także im to się udawało. Dlatego najlepiej nie odblokować wszystkich poziomów, tylko na bieżąco, po jednym, po jednym i tak dalej. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, napiszcie komentarz, napiszcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć. Mam nadzieję, że problem został jak najbardziej wyjaśniony. Dziękuję za to, że jesteście. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam i cześć, kinimod play.